No i w końcu witamy, witamy.
Hej.
W końcu przestało padać.
Okej.
Można rozpocząć sezon 2021.
Ale zimno jest. Ale no.
4,5 stopnia.
No to mówię, że jest zimno.
Jest super. Jest super. Także lecimy na stare, nowe pole, na którym już byliśmy dwa razy.
No tak, no to jest super. Ale nie chodziliśmy tam jakoś ten.
No nie chodziliśmy, bo to nie chodziliśmy. No nie jest zaorane i to jest najważniejsze. 2 dni lało, na zaorane będzie gnój.
No bo. No takim czymś to będzie gnój, nie? To też mamy do chodzenia, ale to się utopimy tutaj.
To też jest nasze pole tutaj. Także lecimy.
To się utopimy się.
Zobaczymy jak
Ciężkie buty będziemy mieć po prostu, <laughs> żeby nogi podnosić.
dokładnie. Tutaj przy okazji chciałbym od razu za pamięci pozdrowić Rafała
Tak, pozdrawiamy.
i do zobaczenia. Do zobaczenia na miejscu za chwileczkę. Good morning Russia.
O co ci chodzi?
<laughs>
To przynajmniej mi jest ciepło w głowę, a ty ubierzesz i potem szczekasz w domu jak wilczurek.
Lecimy. Takie fajne poletko. Ja zacząłem od tubki, Olka od śrubki. Drugi sygnał dosłownie obok i mamy plombę. Nawet coś tam na niej jest. Taka plombunia. Coś jest, ale nie odczytam. Także lecimy dalej. Dobrze, że u mnie plomba się liczy, bo <laughs> drugi jest guzik. Tyle przeszliśmy od auta. I mam guziczek prawdopodobnie arsenowy. Tak wygląda, jakby był arseniaczek, no. Ale nie ma łóżka. Albo ma tak zagniecione krzywo.
No, mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Lecimy. Piękna pogoda. Kurde, cieszę się normalnie.
Przestało padać w końcu i nareszcie.
Naoglądałem się filmów Krzysia Lonego, jak otworzył sezon 2021 złotą obrączką i resztę ekipy. Kurde. <laughs> No, jest motywator do działania.
Masz nadzieję?
Nie, nie mam nadziei. Ja mam szczęście w miłości.
Skąd ty wiesz, że Krzysiu nie ma? Ja nie wiem. Teraz to pojechałeś.
<laughs> Tak sobie to tłumaczę po prostu.
Aha.
Co tam masz na żywo?
Nie, to bije na śmieci, ale na wierzchu, więc...
Co? Śmieć?
Nie wiem, to jest... Nie wiem, co to jest. Nie, cicho, bo moneta.
O, patrzcie. No i wszystko na temat.
Perełka. 10 groszy.
10 groszy 49, Rzeczpospolita Polska. A jaki stan?
Ale to jeszcze jest przymarznięte jeszcze było, widziałeś?
No. No kurde, mroziło przez tydzień czasu, tak?
No.
No i fajnie, Ola wygrała konkurs na pierwszą monetkę i pierwszą monetką 2021 10 groszy, hurra!
Szał po prostu.
Szał. Jest dobrze. Piękne? No, chyba Cesarstwo Niemieckie.
Mówię, że jeszcze go nie wyciągłam. Biło 90, więc myślałam, że to będzie... A, patrz, ten ma. Czekaj, ja dziś mam. Poczekaj, ja mam.
Ja mam szczoteczkę w kieszeni.
Ja też mam szczoteczkę.
Masz. Dobra, Ola wyczyści, to się włączy. Piękny. Cudowny stan.
No.
No, Mistrzostwo Świata.
No. Nawet z tyłu popatrz ten płaszcz, nawet powiedzmy, że...
Jest dwupłaszczowy, tak jakby był żelazny, miał tył.
No.
I łóżko się zachowało.
No.
Piękny. Zaje fajne.
Nie przeklinaj. Nie wolno.
No, mistrz.
O mój.
Ola rzuciła rękawicę.
Rzuciłam rękawicę. <laughs> To jest jego.
No i...
A, monetka jest, guziczek. Ej, zaczęłam od guzika, od kalesoniaka.
Jest moja pierwsza na środku ekranu tutaj. I czym otwieramy sezon? Weimarkiem. Jedyneczka Weimar. Chyba 31 rok.
Dosyć ładny stan. Mennica A. I tak zaczynam. Też mam duży guzik. Nie. PRL-owski, niestety bez korony. Ładny stan, duży, z uszkiem. No ale nie ma korony, nie liczy się. Jak będzie Ola niegrzeczna, to ją takim łańcuchem w piwnicy. O, przykuję! O kurde, nie da się wyciągnąć. <laughs> Muszę go odkopać. Ale łańcuch. Ogniwa grube jak palec. Ola, twój łańcuszek.
Matko Boska, kto tyle złomu nosi na sobie?
<laughs> Będzie 10 kilo. 10 kilo to jest 6 zł. Nie ma co tamto.
Ja mam chyba kawałek zabawki.
Czego?
Monetę to wyczyściłem. Jakby płotek, no tak mówię.
Płotek. To jest płotek. Aha.
Płotek jakby kawałek.
Z zagrody ołowianej.
No, kiedyś się dzieci bawiły.
Płotek. Naprawimy, postawimy. Będzie git.
Mamy trochę żołnierzyków, to ich ogrodzimy. <laughs> Tylko to by trzeba było więcej części znaleźć, ci powiem.
Tak. Mhm. Zamarzła? Nie, rusza się. <laughs> Jest, mam drugi płotek do kolekcji. Zbieramy płotków ołowianych. Koninka jakaś, przypinka albo coś.
No, zobacz.
Ale jeszcze ze szmatką.
Czekam, ten może.
No tu jest ten. Nie, klamerka, widzisz? Klamerka.
Jakieś może była jakaś ozdobna po prostu, wiesz? No.
Już tak jest zaczepiona. Trzymaj ją. Trzymaj klamerkę. Wyciągniemy ten materiał. Tutaj jest tylko cak. Materiał taki. Szkocka krata.
No to wstawiam, że jakaś sukienka albo coś może było, wiesz, damskie.
No, współczesny.
Albo płaszcz, albo coś, nie? No.
I właśnie mam drugą. I to nie byle jaką. Taki PRL to cieszy.
Co masz?
Rybak.
Co?
Rybak. Rybak.
Przed chwilą powiedziałam, że tu moneta.
74. <laughs> Piękny stan. Jak z klaserka.
No nie, no jest trochę skancerowany. Ale jest naprawdę. Super, cieszy. Elegancko, elegancko.
Palce zamarznęły.
Zamarzły się mówi.
Zamarznęły. Po naszemu się mówi zamarznęły.
Ale ładny stan. Ojej.
Przed chwilą narzekałam, że nie ma monetek tutaj.
No, ale piękna będzie. No mistrzostwo. Już ściągnę tylko rękawice. Kurde.
Mennica A 1700, tak?
1800.
1871.
Pokaż.
Mennica A.
Pokaż, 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 pokaż. Skupiaj ładnie mi tutaj. Wypadła ci szczoteczka.
Mhm. Nie wypada, tego nie trafiłam do...
Piękny stan. No. Takie to można zbierać.
No.
Elegancko. No. A nie zapowiadało się, nie?
No.
Patrz, jakie fanciki ładne.
Fajne fanciki.
Super.
Mało, bo mało, ale fajne.
A no, śmieci też nie za dużo.
Śmieci też nie ma, no.
No, a już by dwa razy byliśmy, to posprzątaliśmy śmieciory.
<laughs> To myśmy nie chodzili chyba tutaj do końca, nie? Bo się tam...
Nie, tam bardziej przy aucie, tylko na początku. <laughs> Klamerka.
Miałeś taką dużą...
Klamerka, pozdrawiamy Jureczka.
Miałeś taką dużą to...
Co to jest?
Dupkę od baterii?
Nie.
Nie, to jest jakieś wieczko pewnie.
No powiem wam, że może być to stare. Także jest fancik.
Oglądaj i ten, krzaki, pamiętaj.
<laughs> Krzaki są, ale nie no.
Wszystkie klamerki w krzaki.
Niech mają też coś. No.
Dekielek od baterii.
To jest od tego, od zegarka to jest.
Mówię, że to jest dekielek od... Tylko, że to jest zwykły, nie?
No. No zwykły, nie zdobiony.
Nie zrobiony nic.
Ale kurde, ale złocony był w środku.
O, tam ktoś biega. No, biegał.
A niech se biega. My też biegamy.
Cicho, bo to może Alan biegnie. <laughs>
Ja się odchudzam od pierwszego.
Aha.
Bo Pepson urósł, kurde. Felek. No, zaczynają normalnie artefakty wychodzić. Patrzcie, jaki Jezusowy gwóźdź.
Gdybym nie kopał żelaza, to bym go nie wykopał. A tak z uwagi na to, że obiecałem rolnikom, że wszystkie śmieci, wszystkie złomy pozbieram. Także wykopałem. No i powiem wam, taki gwóźdź to jest kapeć 100-procentowy. Co? Gwóźdź taki z dużym łebkiem, taki jezusowy.
Tak, paznokcie wybrudzić. Ja nie wiem. Coś powiedzą, że paznokcie wybrudzono. Grzebałam w piachu.
Nie obcięte, ale co dopiero. <laughs>
Ja ci dam zaraz nieobcięte. Źle hodowałam paznokcie, ty mi każesz obcinać.
No i będę bogaty. To znaczy mam trzecią monetkę i jest to 20 groszy. <laughs> Ledwo, <clears throat> ledwo słyszalny sygnał i taka fibula mi wyszła. Znaczy haczyk do wieszania kurtki. <laughs> Fibula. Aha. Patrz. Patrz, co znalazłem.
Oho, majzel.
Jaki majzel? Młotek. Majzel to przecinak.
A to nie jest z tym?
To jest taki ciesielski. Tutaj będzie skrzynia ze złotymi sztabami.
Tu będzie, tu mam łuskę, a tu mam, widzisz, ja dwie dziury naraz.
Co masz?
No łuskę, taką zwykłą. Tą myśliwską najprawdopodobniej.
Aha, współczesna.
A tu widzisz, tu miałam drucik, a tu miałam ten. Ja już dwa dałki naraz kopię. Będzie szybciej.
Jakbym to wyciągnął na neodymka, to bym się cieszył. A tu się nie cieszę, bo kurza twarz. Kawałek do auta jest. Kurczę, chyba od godziny nie było monetki. Mamy tutaj jakąś krągłość. O, dwójeczka pruska. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy ładna. Obklejona, ale to się odmoczy. Do wazelinki wrzucę i to wszystko zejdzie. Najważniejsze, że nie jest wytarta. 1868 Mennica A. Ale złomy wychodzą. Wielgachne. Drugi. Co tam masz? Skrzynię?
Tam stoi na środku ekranu tamten kawał żelastwa.
Ale kto to będzie niósł, na pewno nie ja.
Nie, zostawimy pod płotem. Jakieś coś z mosiądzu.
Nie. No bo tam ten ma, nie? Do wkręcania jakoś nie
Tu jest gwint z tyłu, a tutaj ten, o, coś tam.
gwint właśnie.
Będziemy powoli cisnąć w kierunku auta i kończyć tą nierówną walkę dzisiejszą.
O, idziemy do auta, jeszcze czekają.
No i jeszcze polmosik mi wyszedł herbowy. Polmos herbu Moczmorda. <laughs> I jest jeszcze sreberko. A nie, PRL-ek. Nie ma tak dobrze. Który to mamy rocznik? 60 chyba 5. Tak. Pozdrawiamy 65. Sławek powie, że blisko było. Pozdrawiam Sławka. Tora. Pozdrowionka. Gdzie ta moja Ola? Tam. Jeszcze kawałek mam do auta. Tyle śmieci wyszło. Grubego złomu. Naprawdę jest kilkanaście kilo. Może 20. No i Oli fanciki. Jakieś szału nie było, jakieś plombunie.
Szału nie było, no.
Szału nie było, ale guziczek cesarstwa. Tak mi się wydaje, że to jest cesarstwa niemieckiego piękny. Prusaczek też, kurczę, mega, mega stan. 5 groszy współczesne. No i moje 5 monetek. Wszystkie nagrałem. U mnie robotę robi rybaczek. Elegancki, świeci się pięknie. Dwa guziczki, plomba, płotek, klamerka, haczyk. Takie artefakty. Niestety. No ale sezon otwarty i to się liczy. Pochodzone. Tak, i zaczyna kapać. Także na złoto i srebro jeszcze będzie, przyjdzie czas, a myślę, że jakby był dzisiaj Maciek, to znowu by jakąś kaczkę wydrapał.
No pewnie tak.
No ostatnio właśnie tutaj na rogu, wtedy wieczorem, ciemno już było, nie?
No właśnie.
Co mnie wystraszył.
No.
No, skubany. Dobrze, że go nie wzięliśmy.
Wzięliśmy, nie wzięliśmy. Nie chciał jechać, a nie, wzięliśmy.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Trzymajcie się.
Pa.
Pozdrawiamy. I do następnego. Teraz myślę już w tygodniu.
No.
No, to hej.
O ile będzie pogoda. Pa.
Jak nie będzie pogody, śnieg napada, to lecę morsować.